Patrz teraz na to. Ostatnio zacząłem korzystać z olei orlenowskich. No nie bez powodu, no bo jak możecie sami zobaczyć, specyfikacja API to jest SNCF, ACEA mamy A3, B4, także jest całkiem spoko. Mamy, jakie spełnia wymagania, czyli VW, Mercedes, Renault, Fiat, PSA. Ogólnie to chyba to, co najważniejsze. No i oczywiście cena. Cena jest zaporowa, bo na promocji ja to kupiłem w Intercarsie, było po 99, teraz jest chyba po 120. No i specyfikacja tego oleju jest naprawdę bardzo dobra. Jak weźmiemy sobie na przykład Liqui Moly lub Liqui Moly lub na przykład, nie wiem, Motula, no bo najczęściej te oleje stosowałem, to mają takie same parametry jak nasz polski orzeł. Ja troszeczkę poszperałem i wiem, czym mniej więcej ten olej się różni właśnie od na przykład Motula. A wy wiecie?